Najskuteczniejsza metoda na złodzieja samochodów, zmiany w planowanej normie emisji spalin Euro 7, rekwirowanie pojazdów przez policję za wykroczenia drogowe, rozbite Ferrari w Łodzi, widowiskowe Ferrari w Katowicach oraz szybkie i wściekłe Ferrari w Warszawie. Spokojnie, kolejny odcinek OTOMOTO News nie będzie tylko o Ferrari. Będzie to podsumowanie tygodnia dla kierowców i nie tylko. Co byście zrobili, gdyby na myjni do waszego samochodu podszedł nieznany mężczyzna w koszulce z napisem Policja? Warto dodać, że na ubraniu nie ma innych napisów, na przykład akronimów zaczynających się na C albo H. Moglibyście być zszokowani i powiedzieć: hej, dlaczego wsiadasz do mojego auta, jeszcze nie skończyłem myć? Na szczęście inaczej zareagowała kobieta, która w niedzielę 11 kwietnia w Bolkowie wykazała się dużym refleksem i spostrzegawczością. W tej konkretnej sytuacji to ona miała pistolet w rękach, a jej oponent nie. Dlatego błyskawicznie skierowała strumień wody z myjki na mężczyznę i przerwała próbę kradzieży samochodu. Sprawca uciekł do czekającego nieopodal w samochodzie wspólnika i odjechał. Jak się zakończyła sprawa? Czy po nieudanym mokrym napadzie wspólnik suszył mu głowę? No, było znacznie gorzej. Kobieta postanowiła sprawę zgłosić na policję, co w szybkim czasie doprowadziło do zatrzymania mężczyzn. 29-latek oraz o 2 lata starszy kolega zostali złapani na jednej ze stacji paliw, a funkcjonariusze znaleźli przy nich mokrą koszulkę z napisem policja, a na domiar złego narkotyki w bieliźnie 29-latka. Nie podano jednak informacji, czy ta też była mokra. Całe zdarzenie nagrało się na monitoringu myjni, co posłuży jako dowód w sprawie oraz przestroga dla innych. O dalszym losie mężczyzn zdecyduje sąd. Zostaną im postawione zarzuty usiłowania kradzieży auta, posiadania narkotyków i noszenia ubioru z napisem policja, co, przypominam, według polskiego prawa jest nielegalne. Trzeba jednak wyróżnić tę wspaniałą kobietę. Nie dość, że samodzielnie myła auto, a nie czarujmy się, najczęściej jest to delegowane mężczyznom, to jeszcze obroniła się przed napadem. A co dobrego zrobili mężczyźni w tym tygodniu? Nic! Nie no, żeby nie było. Jest co najmniej jeden bohater tego tygodnia, a jest nim inspektor Krakowskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, który rozpracował sprawę przerażającego laguna, który okazał się francuskim rogalikiem wyrzuconym przez okno. Pewnie słyszeliście tę historię z miliona innych źródeł, ale mnie ciekawi, czy właśnie Renault Laguna wziął swoją nazwę od tego zwierzęcia. Możliwe, bo jest pewna analogia. Laguna dwójka też budziła strach, szczególnie w dieslu. No dobrze, ale wracając do tematu. Czym zasłynęli mężczyźni w tym tygodniu? Na przykład w USA, w Chesterfield w stanie Missouri, kierowca 1500 konnego hipersamochodu będącego własnością salonu Bugatti St. Louis, wracając prawdopodobnie z jazdy testowej, nie opanował auta i wjechał w Toyotę Corollę. Nikt nie ucierpiał w tym zdarzeniu, a patrząc na zdjęcia i nagrania, samochody także wydają się nienaruszone. Jednakże jak wynika z relacji, Toyota ma wgnieciony zderzak, a w Bugatti pękł przedni element wykonany z włókna węglowego. Witam! Jeden element to nie tak źle. Poklei się, zalakieruje, a w razie draki nawet kupi nowy.
Ta, tylko że mówimy o Bugatti Hiron Pure Sport, wersja limitowana do 60 sztuk na cały świat. Biorąc pod uwagę cenę, 14 milionów złotych, szacowany koszt naprawy uszkodzonego elementu może wynieść ponad 760 tysięcy złotych. Kierowca jednak może być spokojny, bo za naprawę obydwu samochodów najpewniej zapłaci ubezpieczyciel. Oczywiście nie zapłaciłby, gdyby na przykład kierowca był pod wpływem alkoholu. No tak, ale jaki szaleniec jeździ samochodem po spożyciu? Okazuje się, że daleko nie trzeba szukać. A dokładniej to w Łodzi, gdzie w sobotę 17 kwietnia na słupie trakcji tramwajowej rozbiło się Ferrari 488 Pista. 34-letni mieszkaniec Łodzi nie opanował 720-konnego samochodu na mokrej nawierzchni i wpadł w poślizg, wypadając przy tym z jezdni. Nikomu nic poważnego się nie stało, ale kierowca narzekał na ból kręgosłupa, co skutkowało przewiezieniem go do szpitala na badania. Nie byłoby w tym zdarzeniu nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że przeprowadzony przez policję rutynowy pomiar alkomatem wykazał 0,4 promila. Nie wiadomo jeszcze, na ile zostaną wycenione szkody, ale tutaj ubezpieczyciel nie pomoże mężczyźnie. A dodatkowo czekają go konsekwencje prawne. Tak to wygląda w Łodzi. A w Katowicach Ferrari sprawiło, że kolejna nudna konferencja stała się na momencik mniej nudna. 12 kwietnia premier oficjalnie otwierał nowo powstałe rondo oraz tunel, jednak ktoś postanowił skraść show. Dokładnie to czerwone Ferrari F40 przejeżdżające w tle. W internecie od razu pojawiło się pełno zdjęć i rozmów, a konferencja zostanie zapamiętana przynajmniej z jednego powodu. F40 jest modelem kultowym, uwielbianym na całym świecie za swój wygląd oraz osiągi. Auto jest wyceniane na około 7 milionów złotych. Jest rzadko spotykane nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Nieczęsto też spotkamy Mazdę 6 w dieslu. Otóż w odświeżonej wersji tego modelu japońska marka podjęła decyzję o braku silników diesla w gamie. Oznacza to, że w Europie dostępne będą jedynie silniki benzynowe o pojemnościach 2 oraz 2,5 litra. 2.0 występuje w dwóch wariantach mocy, 145 koni mechanicznych tylko do sprzedaży flotowej oraz 165 koni. Do wyboru będzie zarówno sześciobiegowy manual, jak i skrzynia automatyczna. Jednostka o pojemności 2,5 litra legitymuje się mocą 194 koni mechanicznych i jest dostępna tylko ze skrzynią automatyczną. Ceny rozpoczynają się od 128 tysięcy za wersję SkyJoy i mogą dojść nawet do 198 tysięcy złotych za specjalną i limitowaną wersję nawiązującą do pierwszego osobowego auta marki, czyli Mazdy R360 Coupe. Mazda jak na razie dzielnie opiera się downsizingowi, ale wiadomo, że kolejne normy emisji spalin są coraz bardziej wymagające. Ale czy przypadkiem nie za bardzo? Wszystko wskazuje na to, że nadchodząca norma Euro 7 nie będzie aż tak restrykcyjna, jak od początku zapowiadano. Jak podaje niemieckie VDA, Verband der Automobilindustrie, czyli Stowarzyszenie Przemysłu Motoryzacyjnego, Unia Europejska musi zastanowić się nad przepisami i je zmienić, aby nie zniszczyć rynku motoryzacyjnego. Norma Euro 7, która miała wejść w życie w 2025 roku, zakładała ograniczenie emisji CO2 z obecnych 95 gramów na kilometr aż do 30 gramów na kilometr, czyli ponad 3 razy mniej.
Według krytyków obecnej formy Euro 7 utrudniłoby to w ogromnym stopniu produkcję samochodów spalinowych, co odbiłoby się zarówno na cenach aut, jak i osiągach i sprzedaży. Mogłoby to sprawić, że ludzie przestaliby kupować nowe, niskoemisyjne samochody, a zaczęli dłużej eksploatować starsze, mniej ekologiczne. Coraz to liczniejsze głosy sprzeciwu zarówno z Niemiec, jak i z Francji mogą zwiastować zmiany planów co do Euro 7 i doprowadzić do mniej rygorystycznych norm, dzięki czemu samochody spalinowe nie znikną tak szybko. Jak myślicie, dobrze, że taka refleksja się pojawiła? W końcu nadal są ludzie, którzy chcą kupować spalinówki, tak samo jak są ludzie, którzy nie chcą SUV-a, a na przykład auto sportowe. W tej kategorii prym wiedzie Ford Mustang, który drugi rok z rzędu został najlepiej sprzedającym się sportowym samochodem na świecie i po raz szósty z rzędu najlepiej sprzedającym się sportowym autem z nadwoziem coupé. Według danych w 2020 roku sprzedaż Mustanga wynosiła aż 15% rynku sportowych coupé. Jest to wynik lepszy o 1% w porównaniu z rokiem 2019. W samym 2020 w Europie sprzedano ponad 7000 sztuk. Powodów takiej popularności Mustanga może być wiele. Ludzie lubią sportowe auta, bo na przykład lubią szybką jazdę. A co jeśli złapie nas policja? Pozostaje się tłumaczyć. Panie władzo, jechałem za szybko, gdyż lubię... No każdy wie, jak się kończy to zdanie z filmu Job, ostatnia szara komórka. Niby fikcja, ale jaka życiowa. Nieco bardziej cenzuralnie, ale nadal absurdalnie tłumaczył się 21-latek, który jechał 143 km na godzinę w terenie zabudowanym. W piątkowy wieczór w Skrzyszowie nieoznakowany radiowóz natknął się na jadący z dużą prędkością w przeciwnym kierunku pojazd. Policjanci szybko zawrócili i ruszyli w pościg za samochodem marki BMW. Po zatrzymaniu sprawdzili jeszcze stan techniczny pojazdu i okazało się, że samochód miał łyse przednie opony oraz niedziałające światła stopu. Kierowca zapytany, dlaczego jechał z taką prędkością, mając jeszcze ze sobą 4 pasażerów, odpowiedział, że lubi taki styl jazdy, w pełni świadomie podejmuje ryzyko, a jego koledzy nie mają nic przeciwko szybkiej jeździe. Nie wiem jak pozostali użytkownicy dróg, ale funkcjonariusze mieli coś przeciwko szybkiej jeździe i wręczyli kierowcy mandat w wysokości 1000 zł i 14 punktów karnych, a w zamian wzięli ze sobą jego prawo jazdy i dowód rejestracyjny. 143 km na godzinę, patera, 250 na budziku na trójpasmówce i cyk, leci na Instagrama. Albo grubo, albo wcale. No chyba lepiej wcale, bo po pierwsze jest to turbo niebezpieczne, a po drugie po takiej akcji na Kubę Wojewódzkiego spadła fala krytyki. Celebryta umieścił zdjęcia swojego Ferrari oraz wykonane z miejsca pasażera zdjęcie prędkościomierza. Miało być fajnie, a po opublikowaniu zdjęć w internecie wybuchł skandal i nie trzeba było długo czekać, aż ktoś sprawę zgłosi na policję.
Na twitterowym profilu Policja KSP możemy zobaczyć wpis w tej sprawie. Między innymi 250 km na godzinę na drodze to nie zabawa, to zaproszenie do tragedii. Samochód, którym poruszał się Kuba Wojewódzki, to Ferrari F12 w limitowanej do 799 sztuk odmianie TDF o mocy 780 koni generowanej przez silnik V12 o pojemności 6,3 litra. Auto przyspiesza do 100 km na godzinę w 2,9 sekundy, a do 200 w 7,9. Takie sytuacje pewnie tylko utwierdzają Główny Inspektorat Transportu Drogowego w przekonaniu, że kolejne punkty odcinkowego pomiaru prędkości są dobrym pomysłem. To już pewne, że jeszcze w tym roku powstaną takie na dwóch warszawskich odcinkach trasy S8. Umowa obejmuje dostawę i montaż sprzętu w dwóch miejscach. Odcinek około 12 km od węzła Łabiszyńska do węzła Piłsudskiego w Markach oraz odcinek około 5 km od węzła Konotopa do węzła Bemowo. Miejsca zostały wytypowane na podstawie wizji lokalnych oraz analiz bezpieczeństwa. Wykonawca jest zobowiązany do oddania gotowego systemu do końca października, a koszt wyniesie około 4 miliony złotych. System pomiarów odcinkowych to zestaw kamer, które będą rejestrowały czas wjazdu i wyjazdu pojazdu z danego odcinka i na tej podstawie obliczana będzie średnia prędkość oraz podejmowana decyzja, czy kwalifikuje się na mandat karny. Pomiary będą odbywać się w obie strony trasy szybkiego ruchu. Można tak próbować walczyć z łamaniem przepisów, ale można też po prostu rekwirować samochody. W Danii od ponad miesiąca funkcjonują nowe przepisy, które rozszerzyły listę wykroczeń, za jakie policja może skonfiskować i zlicytować czyjś pojazd. Przekonał się o tym młody kierowca, który jechał po pizzę i został zatrzymany za jazdę z prędkością 210 km na godzinę. Musiał być bardzo głodny. Otrzymał mandat, stracił prawo jazdy, a samochód został zabrany na lawecie przez policję i zostanie zlicytowany, a środki zasilą budżet państwa. Wszystko ok, gdyby nie to, że było to pożyczone od kolegi Porsche. W duńskich social mediach wrze ludzie pytają, a co w sytuacji, kiedy wykroczenie popełnia ktoś inny niż właściciel auta? Na razie nie wiadomo, jak te sprawy będą rozwiązywane, ale warto pamiętać, że według nowych przepisów kara konfiskaty grozi za jazdę z prędkością powyżej 200 km na godzinę lub powyżej 100, kiedy jednocześnie przekraczamy dopuszczalną prędkość dwukrotnie oraz za jazdę w stanie nietrzeźwości, gdy zawartość alkoholu we krwi jest równa lub większa niż 2 promile. Na szczęście w Polsce nie zanosi się na tak radykalne karanie kierowców. U nas na razie możemy przypomnieć sobie jeden ze skeczów Mana i Materny. 25-latka z Polkowic, podobnie jak pan Krzysztof, po niezdanym egzaminie na prawo jazdy wsiadła za kierownicę swojego auta i odjechała. Ale tutaj ten skecz się nie kończy. Została zatrzymana i ukarana mandatem o wysokości 500 zł. Ale przynajmniej nie zabrano jej prawa jazdy, bo to stało się już wcześniej i było powodem powtórnego egzaminu. Być może to obecność egzaminatora tak bardzo stresuje kobietę, że nie radzi sobie nawet z placem manewrowym. A jeśli wy też odczuwacie teraz jakikolwiek stres, to niepotrzebnie, bo już za 2 dni weekend. Do zobaczenia. Cześć.